Hej kochani, dzisiaj będziemy grać w Murder Mystery 2, czyli w MM2. O, co to? Ej, ja jestem takim nubkiem. No i ja nie jestem na bieżąco z tym MM2. No i wiecie, ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, nieśmiały. A czemu mi się to nieśmiały tłumaczy? Ja nie chcę tego nieśmiałego. Mi się to tłumaczy jakoś dziwnie. Dobra. Tak nieśmiały, no nieśmiały. Boże, co to? Jajka! Będę je zbierać. Zbieram monetki też. Jestem monetkowicz. Monetkowiec bardziej chyba. Nie! Boże, sorry, XD. XD. <laughs> Dobra, teraz możecie zobaczyć, posłuchać to, jak się drę w MM2. Oki? Dobra, oszczędzę wam to czekanie. Dobra, a pokazać wam sekret w lobby. Słuchajcie, jesteście tutaj w lobby, idziecie tu, gdzie jest głosowanie na mapy. Tutaj wchodzicie na górę. A nie, nie pokażę wam, bo tu tego nie ma. A może przy tym będzie? No nie. O nie, to nie można na wielkanocnym, bo wtedy na normalnym stała tu jakby taka szafka i tutaj trzeba było wejść i tak w bok i byście mieli sekretne miejsce, ale dobra, nie pokażę wam teraz. Aha, super, murder wygrał, ok. Dobra, zagłosujcie ze mną na mapkę. Jakbym miała live'a, to bym chyba ankietę zrobiła. A nie wiem jak w sumie. A nie, dobra już. Dobra, nie, Boże, ja jestem takim nubkiem. O tak, tutaj, nie tu, tu chodź. Wera, tu. Są jacyś Polacy? Nie. Chyba Araby. Nie, nie wiem, czy się mylę. Jak się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Dobra, kim będę? Please murder. Aha, super. O, na tej mapie też jest sekret. Aha, nie ten obraz. XD. Jak musicie poszukać takiego obrazu. O, no właśnie, pokażę wam przy okazji tutaj. Patrzcie, jak wejdziecie tutaj do kominka, to macie tajne przejście. No co za baba! Co za baba!
Ten co tak kampi? Ta baba, co za... Co za... Co z... Dobra, nienawidzę jej. Ona ma niewidzialność, ta Vera. Ona ma ten efekt ognia, który ja chcę. Ale jej zazdro. Jednocześnie jej zazdroszczę, jednocześnie jej nie lubię. Dobra, czekajcie, oszczędzę wam to nudne czekanie. Jak teraz ona tak łazi, no to ja jej na przykład zazdroszczę, bo tam ona ma tyle tych jajek, tyle monetek, omg. Ej, znowu murder wygrał. Znowu murder wygrał. XD, a co to jest to wydarzenie? Rare X. Co to, co to, co to? Ej. Aha, <gasps> to można odbierać za jaja. Za jajca można odbierać. Czekajcie, bo tu coś pokazywali, że to trzeba zbierać. Mam to kliknąć? Tak, to trzeba klikać. Dobra. <coughs> Nieśmiały znowu, aha. Dobra, włazimy tu. Nie, już jej nie ufam. Teraz możecie zobaczyć moje żale. Uciekamy. Uciekamy! Nie, jajeczka. Szybko. Bez noży i pistoletów, no to czyli ja. Boże. Nie. Dobra, wychodzę. Nie będę kampić. Boże. Miałam zawał już powoli. Gdzie jest ta? Aha, mam fula! Co za typ! Co za typ? Kto jest szerifem? Znowu! Trzeci raz pod rząd murder wygrał.
Nie, ten odcinek to będzie chyba mój najnudniejszy odcinek. Nie. Dobra. Szukamy tych jajek łysych XD. Jest. Trzeba je klikać. Okej. Jeziorko. Wow. Ogólnie moja koleżanka wczoraj całą noc grała w MM2 XD. Bo mówiła, że jest wolne i że można. No tak, no w sumie miała rację. Dobra, please murder. Aha, już mogłam mieć szeryfa. Słabo. Dobra, jak coś się będzie działo. O nie. Muszę uciekać, boję się ich. O. Nie. Dobra, jak coś się będzie działo, to was, wiecie co, to was zawołam. Jakaś baba mnie zabiła. Ale ogólnie nic się nie działo. O, tak, ja jej nie lubię już. XD. Ja sobie zbieram jajka. Ona jest tylko z tamtym chłopem i z tą babą. To obstawiam, że tamten chłop jest szeryfem. Dobra, a ogólnie pokażę wam, co się dzieje i powiem wam historię moją. Kiedyś, jak cały czas pod rząd dostawałam niewinnego. Jak dostawałam niewinnego, tylko ten niewinny, niewinny. Miałam chyba z jakieś, nie wiem ile procent miałam na murdera, ale ty w ogóle szeryf mnie zabił, XD. Bo za nim chodziłam. XD. A nie wiem, czy wiecie, ale prawie chyba każdy gracz MM2 wie, że jak jest się szeryfem, to nie można zabić niewinnego. Ale dobra, dziwne to było. Boże, nic się nie dzieje, te baby się w ogóle nie zabijają. Ta runda będzie, ta runda chyba, nie wiem, ta runda będzie trwała 20 lat. Dobra, czekajcie. XD, ta Vera udawała AFK, potem i ta szara do niej podeszła i ta Vera ją zastrzeliła. Vera Sigma, pozdrawiam cię, Vera. XD, tak nie lubiałam tej Wery, a teraz ją pozdrawiam, XD.
O Jezus, tak działa moja logika, nie? <laughs> Dobra, idziemy zagłosować. O, na House'a. Zatańczę coś dla was. <coughs> Sorry. <coughs> Sorry. Aha. <gasps> Hello! I kogo tu zabić? Uuu! XD, ta baba była szerifem! Uuu, mygy! Łatwo z nimi. Z nimi. Rzut! Dajcie mi tego rzuta! Jak ja mam ją? Co? O co tu chodzi? What? Czemu ja jej nie mogę zabić? Co się dzieje? Moje umiejętności pro już nie są pro. Jak ja mam ją rzucić? Przecież rzucam tym czymś. Boję się! Nie, nie! Boże, nienawidzę jej. Sorry za moje złości. Aha, co za debilka. Sorry za prawa autorskie, ty blokam ją. Hehe. Ach, coś czuję, że chyba kończymy ten odcinek. Ostatnia runda i kończymy ten odcinek. Tak. Żeby wiecie, żeby nie było też tak nudno, dobra? Czekajcie chwilę. Dobra, zaczyna się runda. Znowu? Drugi raz pod rząd! What? Ale fajnie. Ta baba co kampi. Okej.
Ale nie chodź z nożem nigdy. Dobra, zabiłam dwie naraz. Zabiłam dwie naraz. Szybko! Szybko ta baba! Szybko ta baba! Szybko! Jak ja mam ją... Ja nie umiem rzucać tym nożem. Po co ja to kupywałam? Jak ja nie umiem. Nie, XD. Camp. Camp. XD. To, raz. Raz, raz, raz. Dobra. Nie! What? Dobra, kto tu jeszcze został? O! Co ty? No co ty, co ty? Dobra. Nie będę łaziła z nożem. Jak będę kogoś widziała, to szybko wyciągnę. Ale jestem głupia. Powinnam szukać tego szeryfa. Powinnam szukać ludzi. Wiem, że oni są. Boże, mam... To był szeryf? Nie. Ha. Kto tu jeszcze żyje? Gdzie są ci ludzie? Why? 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 I love you like I love you. Why? Ej! Dobra, jestem pro. Nie! Co za... Boże, z XD. Nienawidzę jej. Co za... Nie, no nie, nie pozdrawiam cię. Nienawidzę cię, Vera. Dobra, oto tym akcentem pięknym, moimi krzykami kończymy ten odcinek. Boże, jak tu się ustawić XD. Dobra, zatańczę wam. Dobra, tym akcentem kończymy ten odcinek. Pa, pa!